Hej, hej, siema wszystkim, tu Kamruz! Witam was w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Hearthstone. Dzisiaj zagramy RNGesusem i mamy nową legendę, mamy zajebistą nową legendę, więc robimy remodel naszego obecnego decku. Zrobimy jakąś nowszą wersję RNGesusa. I co chcę uwzględnić w tym decku? Weźmy dwa razy Mind Vision. Weźmy następnie Resurrect. Weźmy Thoughtsteal. Weźmy oczywiście Mind Games. Mind Games. W sumie, jeżeli się uprzeć, jeżeli chcę mieć dobrą trójkę, mógłbym wziąć Dark Cultystę. Daję randomowie... Czemu wcześniej o tym nie pomyślałem w sumie? Daję randomowemu przyjaznemu minionowi plus 3 życia. Jest to bardzo silna karta sama w sobie. W sumie wezmę. Czemu by nie? Co dalej? Ta pani? Dobra. Chodźmy od tylca. Doktor Boom niby jest losowy, niby jest silny, ale jest strasznie nudny. Jest strasznie nudny, więc podziękuję. Mamy... O ile Dark Cultista też jest dość nudny, to problemem, jeśli chodzi... To problemem RNGesusa jest mocno early game. Więc przeboleję to, że ta karta jest dość nudna, ponieważ po prostu no... Po prostu potrzebujemy tego early game, nie? Ragnaros, ostatnio chcieliście go, nie wzięliśmy, teraz bierzemy. Snit jest spoko. Nefariena sobie darujemy. W sumie może Yzerę? Nefariena sobie darujemy. Bo było ostatnio. Yzery nie było, to bierzemy Yzerę. Dara, za 6 many co mamy? Za 6 mamy Gelbina. Gelbin jest spoko. I Sylwanka. Okej, tyle. Może być. Okej. Następnie za 5 many, co my mamy? Weźmiemy Facelessa. Niby nie jest to losowa karta, ale jeżeli skopiujemy kartę, która daje losowość, no to Faceless właściwie jest losową kartą, czyż nie? Faceless zamienia się w kartę, która daje losowość, więc wszystko pasuje. Okej, tutaj tyle. Ewentualnie mógłbym dać tego Blinktrona. Ewentualnie. Chociaż nie wiem, czy to pasuje. Mam w planach zrobić Mage'a pod RNG. I Mage byłby lepszy, jeśli chodzi o bronię, ale dobra, zobaczymy. Za 4 many co my mamy? Co my mamy za 4 mamy? Pa. Za 4 many mamy Enchant Mechano, ale to raczej nie pasuje do naszego typu decku. Shredder jest po prostu silny, na pewno weźmiemy Shreddera. Jest silny, daje losowość. W sumie tyle z czwórek. Przechodzimy do trójek. <laughs> Alarmobot. Nie, za wolne, zdecydowanie za wolne, nie będziemy mieli z tego użytku. Pod Alarmobota lepiej robić deck oparty na nim. Deathlord mógłby być ok.
W obecnych dekach może nie być zły. Weźmiemy. Plus będzie się dobrze kombić z MC Techem. Z złotym MC Techem. W sumie Ogra moglibyśmy dać, on się bardzo dobrze sprawdzał tak ogólnie. Zamiast Deathlorda. Ja myślę, że Mind Control Tech będzie lepszy. Za 4 many moglibyśmy jeszcze dać Dragona. Też będzie dobrze działać z MC Techem. Następnie za 2 many na pewno dajemy sobie... Nie Dragon, co jest? Poszło won. Za 2 many na pewno damy sobie... Gdzie jesteś, przyjacielu? Chodź, przyjacielu. Jesteś, przyjacielu. Knife Jugglera, Cho... Millhouse Manastorm. Bomber. Musimy coś wypieprzyć zamiast Bombera. Może, skoro mamy kultystę, może wywalimy Ogra. Damy bombery. Bombu, bombu, bombery. Nie mamy mother bomberów. Nie włączyłem Facebooka. Wybaczcie bardzo. Już. Nie mamy bomberów. Gro, wróć mi. Dobra. Wyjebałem tego Blinktrona. Nie czuję, żeby był dobry w tym deku. Po prostu to nie będzie pas. Nie, nie czuję tego. Wstawiłbym może nie Bomblobbera, bo nie mamy tego zamieniacza. Zamiast tych dwóch przyjemniaczków, które zamieniają nam stwory, wstawiliśmy więcej silnych legend. I wywaliłbym jednego Hungry Dragona. Jeden Hungry Dragon zostanie, żeby mieć właśnie koło z Mind Control Techem. I coś takiego. Coś takiego. Mamy Mind Vision. Mamy możliwość skopiowania Cho, więc to będzie się fajnie kombiło. No i Mind Vision pierwsza tura. Resurrect. Nie mam aż takiej ilości dwójek, co nie? A co mam do wskrzeszenia? Knife Juggler, okej. Za 2 many. Knife Juggler, no to jest normalne value. Możemy przywrócić Cho do życia, gdyby jakiś frajer go zabił. Mad Bomber najsłabszy wynik. Millhouse, a potem jest tylko value. I to dość silne. Taki deck może być ok. To jest nowa wersja naszego RNGesusa. Bardziej nastawiona pod deck kontrolny, czy nie kontrolny, bardziej nastawiona pod late game zdecydowanie. Okej, to mi się podoba. To mi się podoba, tak szczerze. Podoba mi się ten RNGesus. Hop, hop, lecimy. Ten RNGesus mi się podoba. Definitywnie. Więc niech tak będzie. Niech tak będzie, moi drodzy. Zobaczymy, kogo on nam da. Ile robiliśmy ten deck? Z 6 minut.
Trochę czasu to zajęło, ale...
Anduin versus
Myślę, że warto coś takiego uwzględnić przy tworzeniu deku.
For Doomhammer!
Myślę, że ogólnie tworzenie deku warto uwzględnić.
The light shall bring victory.
Pierwsza tura, druga... Coś takiego? Vision warto zostawić. No, dwa razy bomber. Mogłem go wyrzucić w pierwszych turach. Dobra. Mhm. Ale czy chcę? Przeciwko szamanowi w sumie warto. A mi się podoba ta nowa myszka, którą mam, mogę teraz normalnie klikać sobie. Ja mam myszkę, która od tygodni, od tygodni, żeby kliknąć, trzeba było naprawdę mocno przycisnąć. I tak nie zawsze załapywało. To było okropne. A teraz, moi drodzy, teraz tak leciutko wszystko wchodzi. O mój Boże, a jak mi się to podoba.
I wonder.
Gościu, masz pierwszą turę.
The light shall burn you.
Masz pierwszą turę, stary, nie masz nad monetki. O Boże, monetka i Mind Vision. Jak ja bym chciał mieć co? W tym momencie. Dobra. Gościu, masz pierwszą turę bez monetki. Dobra, może poszedł do kibla, kiedy się wyszukiwało. Może zrobił sobie, nie wiem, kupę, siku albo coś jeszcze.
What to do?
Też są różne opcje robić w toalecie. I właśnie 3 sekundy przed tym, aż mu się tura skończy, aż moja to kolejna wróci i wykona swój ruch.
There is little time.
Z chęcią bym na niego poczekał, gdyby nie fakt, że nagrywamy i raczej wam się tego nie chce oglądać. A jednak nagrywam OBS-em i trochę mi się śpieszy z czasem, więc nie będę miał czasu na montaż. A już... Dobra. Więc zróbmy to tak, żeby zakończyć tak najszybciej. Znaczy w sumie nie, zrobię to tak.
There is little time.
Totem golemem jest spoko. Niech będzie. Ale ma tyle samo obrażeń.
Wanna blow something up?
W razie gdyby wrócił, możemy się pobawić z czo. O, dzięki Bomber. Chcesz go szybciej wykończyć, pięknie.
There is little time.
Dobra. Nie ma czasu. Zjedźmy go szybko i...
I don't have enough mana.
There is little time.
Ej, nienawidzę takich sytuacji, kiedy nagrywam, moi drodzy. Gdybym jeszcze montował, jak kiedyś. Ale teraz nie montuję, żeby się wyrobić 4 odcinkami na dzień i musimy się tak męczyć, no. No niestety, no bywa. Ale wiecie, że coraz częściej takie akcje spotykam? Szkoda, że nie na rankedach, ale serio, coraz częściej tego typu akcje spotykam. No, przynajmniej wyszedł. Wywaliło go, chyba miał decek, nie wiem, mama mu odłączyła kabel, bo nie poszedł na obiad. Grał w Hearthstone'a.
Dobrze, że na casualu, bo inaczej by koleś pewnie zabił matkę krzesłem, jak to było kiedyś. No, były takie sytuacje, moi drodzy, były. I potem zgon. To nie musiało być miłe dla matki. W stare czasy, jak się grało w Tibie, nie? Stare, dobre czasy. Fajnie się kiedyś grało w Tibie za gnoja. Jak ta gra jeszcze żywa. Tylu znajomych się tam poznawało. Tyle znajomości.
Anduin versus Gul'dan.
Potem się chodziło, chanciło się ludzi.
Your soul shall be mine!
Przychodzisz sobie normalnie do miasta. 5 godzin siedziałeś na ekspowisku, co nie, masz zajebiste rzeczy.
The light shall bring victory.
A to nagle ratuje do ciebie dwóch cwaniaków, cię zabija i zgarnia wszystko. Tak, to były dobre czasy. To były dobre czasy, moi drodzy. To były dobre czasy. Stare, dobre czasy. W ogóle strasznie mi się podoba, jak RNGesus wyewoluował. Znaczy, ogólnie ja RNGesusem się inspirowałem.
Prepare to face the mighty Millhouse Manastorm.
Manastorm! Inspirowałem się RNGesusem. Kuźwa, ubrać słowa zdania. Noxious robił kiedyś, dalej robi Randuin Wrynna. To jest właściwie to samo co RNGesus. Właściwie RNGesus to jest to samo co Randuin wrynn, bo strasznie mi się podobała jego seria.
Here it comes!
Strasznie mi się podobała jego seria i po prostu stwierdziłem, że zrobię coś podobnego, właściwie takiego samego, tylko że oczywiście nie podpieprzałem decku od niego, tylko samemu wymyślałem. Inspirowałem się właśnie Randuinem. I widziałem początki Randuina, kiedy nie było dobrych legend. Kiedy nie było dobrych legend, moi drodzy. Pfu, legend, losowych kart. A to proszę.
Here it comes!
Nie wiem, czy lepiej byłoby rzucić Dark Cultystę. W sumie byłoby lepiej, ale... Tak odruchowo zobaczyłem dwa życia. Kiedyś nie było dobrych kart pod RNG. Takich, dzięki którym można faktycznie zrobić w miarę działający deck. I się grało totalnymi krapami. Ale to też było śmieszne.
So many possibilities.
Teraz mamy taki dostęp do kart, że zachowujemy losowość i możemy coś tam ugrać. To jest fajne. Haha. Szkoda, że mi go nie zabił. Tak szczerze.
Here it comes!
Dobra, zrobimy teraz tak.
Stand ready.
Zrobimy to teraz w ten sposób. Mam plan. To będzie dobry plan. A, Resurrect Value! <laughs> Się wymieni na stówę. Rzucimy Dark Cultista i Resurrect Millhouse'a. Za dwie many 4 na 4. W tym decku Resurrect naprawdę ma value. Tak serio. Najgorsze karty, jakie możemy mieć, to za dwie many.
My shield for Argon!
Więc też nie jest źle. Okej, może nam zabić wszystkich, to jest problem. No dobra, szkoda.
The dead stand ready, stand ready.
Teraz nie ominie cię buff do życia. Nie ma tak, wrócił, żeby oddać swojego Detrafla. To jest dobry Dark Kultysta. Jest tak mocna karta. I zaraz poleci Gelbin! Void Caller, tego się boimy. Na palcach chodzimy, starymi się znośmy, etc., etc. Dobra, jak się wymienić, tak? Okej. I teraz mogę ci go zajebać, zdajesz sobie sprawę.
Behold my mighty invention!
My fate is sealed.
Kto dostanie buffa? Uwaga! On dostał buffa, okej. Ten mech daje nam buff +1/+1 na randomowego miniona. Albo naszego, albo przeciwnika. To jest tak idealna karta do RNGesusa. Gelbin jest idealną kartą do RNGesusa. On ma tyle RNG w sobie. Jest piękny. Chcesz mi go zabić? Fuck off. Fuck off, mate!
My fate is sealed.
Z jednej strony on byłby dobry, żeby zajebać Booma, ale z drugiej strony...
My fate is sealed.
Jolo.
Engaging TC-130 Mental Dislocator.
Jak przejmie jego, też będzie ok. Przejąłem najgorszy target. Szkoda. Może być. Nie chcę się za bardzo wymieniać. Chociaż z drugiej strony, że on się wymieni... Dobra.
I won't stand for that!
Wow! Okej, dlaczego się wymieniłem? Jeżeli miałby Doomguarda, wykorzystałby charge w swojej turze, a tak to by nie wykorzystał w swojej turze. Czy by wykorzystał niby, ale... Nie. Dobra, nieważne. Nieważne. Czy ogólnie chodziło mi o to, żeby nie wykorzystał Mal'Ganisa bądź Doomguarda z zaskoczenia, że tak powiem. Plus opłaciło się, bo wystawił dzięki temu Void Callera o jeden manę mniej. Więc może być. Ciekawa sytuacja. By fire, be purged. Co zrobić? Wymienić się z bombą wymienić się było dobrym pomysłem. Nie? Ogólnie
My fate is sealed.
zróbmy tak. Okej. W takim razie plan B. W sumie nie musimy tak robić.
Hop, może tu poleci. Poszło w twarz, poszło w twarz.
Who are you?
By fire be purged!
Stand for that!
Jeżeli zrobimy tak, to cokolwiek wyleci, może umrzeć. Zróbmy tak. Mamy 1/3 szans na zajebiste value i 1/3 szans na chujowe value. Dobra, możemy zabić Ragnarosa. Może się wymienić tak. No, zginie od Mother Bombera zapewne. Oj, Ragi, Ragi, Ragi. Nie robisz tak, jak powinieneś. Waląc go w twarz też nie byłoby takie złe, ale Power Overwhelming, tak, dokładnie. Shit.
Get in there and fight, maggot!
Wow, czy ty masz mnie jak zabić? O kurwa.
Summon me!
O mój Boże, Ragnaros, przegrałeś mi grę. <laughs> No jasna cholera. Stary mate, słuchaj, wiesz, jak mógłbyś... A, gościu, Ragi, aj, Ragi, tak się nie robi. Ale fajna gra. Jak widać, deck się nieźle sprawdza. Graliśmy całkiem na równi przeciwko temu Zoolockowi. Jako RNGesus? Wiadomo, RNGesus nigdy nie będzie tak dobry jak deki w mecie, ale coraz bardziej się zbliżamy do tego, żeby ten deck był faktycznie sensowny.
Anduin versus Garrosh.
I chyba jest. W miarę. Da się wygrać przeciwko normalnym deckom w takim razie, jeżeli prawie przeciwko Zoolockowi wygraliśmy.
The light shall bring victory.
Prawie, no bo wiadomo. Prawie czasami robi wielką różnicę. Niestety. Dobra. Mind Vision, co? O, co? Przyjacielu. Curious Quincy.
Job's done.
To jest ciekawe. Wiemy już, że Control Warrior. Widzę, co masz w środku. Jesteś gorącym facetem.
Jade Serpent guide you.
Nie mam co wyrzucić. Co do boju? Spokojnie, nic ci się nie stanie. Przyjaciół nie ranią. Przyjaciela się nie rani. Okej. Ale mam cuksa dobrego. Wsadziłem sobie do ust. Resurrect. Nasz czo wróci do życia. Any second now. W razie gdyby to nie był przyjaciel, to nam trzeba wrócić do życia. Tak będzie. Ewentualnie Hungry Dragon. Ej, w sumie za dwie many 5 na 6. Resurrect chore value. Ej. Welp. <laughs> Okej.
Uwielbiam go. Silensował go, żeby go nie zabić. Uwielbiam tego typa. Silensował Cho, żeby go nie zabić. Kocham tego typa. Po prostu go uwielbiam, ubóstwiam, Ty kurwo zajebana. Ty szmato. <laughs> Tym nie zabije mi Cho, ponieważ musi się odpowiednio wymienić. Jak on wyleczył Cho, to by i tak go zabił, a tak to ma dużo stworów na polu gry, którymi się... Ja mam dużo stworów na polu gry, którymi musi się zająć. Resurrect, 5 na 6 Resurrect. <laughs> Tak jest, RNGesus. To nie było zbyt losowe, ale co poradzę. Losowe będzie potem, jak drugi raz użyjemy. Nie! O mój Boże, ty... O, ty mendo pieprzona. Nie masz prawa do życia obecnie, zdajesz sobie z tego sprawę. W sumie powinien najpierw jego rozwalić, czyż nie?
My fate is sealed.
Nie. Dobra, ujdzie. Baron Geddon w następnej turze, potem Sneed, Ragnarosy, tyle rzeczy. To będzie śmiesznie. Ciekawe, czy się wyrobi z tymi egzekutami wszystkimi. Ewentualnie Brawlami. Tak, Brawl mógłby zrobić kuchy. Okej. Jego? Czyżeś miał na niego egzekuta? Nie chcę rzucać Geddona teraz, znaczy... Na pewno zrobimy tak. Jeżeli on walnie tutaj i wystawi Geddona, to go dobije nam tego miśka. W sumie mógłbym wystawić Geddona. Wtedy on będzie mógł z broni dobić. Z drugiej strony mogę ustawić Tatsira, ale nie mam pewności, czy coś wystawię. Z drugiej strony on zabije mi Geddonem, którego ma. Dobra, jebać. Jebać to! Just do it, go for it! Idziemy po to.
I've got the beast in my
A, Big Game Hunter. Znaczy, spoko. Może być. Znaczy, wystawimy i tak Sneeda. Nie ma opcji, żeby tego nie zrobić. No. Warax. Okej, byś mógł mi zabić Sneeda. Może być. Silence'a zużył na czoło. W ogóle Silence u Control Warriora to jest bardzo rzadko spotykane. Przynajmniej było za moich czasów. Uuu. Spoko. Wszystko pod kontrolą, ludziki. Wszystko pod kontrolą. Uuu. Co nam umarło?
Go for it. By fire be pierced! Ragi! Zabij zdrajcę! Znaczy wiem, że on zabił... Nie! <laughs> Fuck! Czemu nie Ragnarosa? O mój Boże. Nie mów mi, że będziesz mógł go zabić. Z shield bloku.
I can take the hit.
Dobra, nie ma man na shield block. Mamy wymianę. Okej. <laughs> Dobrze. Może być. On nie umarł, co nie? Technicznie on nie umarł. Dobra, wpierw zrobimy tak. Taurisan. <laughs> Dobra, może być. Teraz jak zrobimy? Na pewno tak.
Let the pain speak to me.
Chociaż w sumie powinienem się uleczyć. O fuck, powinienem się uleczyć. On nam zada dwa obrażenia. Shit, zjebałem. A nie, nie muszę rzucać Taskmastera. Wystarczy zrobić tak. Z drugiej strony. Dobra, niech będzie. O Boże, nie! To jest taka kolejność? Fuck. No tak, Ragnaros strzela pierwszy. O nie! Ale misplay z mojej strony. Kolejność, Kamruz. Kolejność. O mój Boże. O mój Boże, nie! Zjebałeś kolejność. No tak, Ragnaros był pierwszy, on pierwszy strzela. Shit! Kamruz, idioto! I teraz on rzuci i GG. Auć. Fuck. A nie! Teraz on zjebał kolejność. Ale wciąż mamy problemy. Okej. To jest to, co można nas wyratować. Muszę się uleczyć. W razie gdyby walnął i ten. No.
Back to work!
Coś takiego? Okej. Zabił Gedona. Wystawiłem jego, żeby mieć jakiegoś miniona na polu gry, którego Ragnaros mógł trafić. Buffy do ataku są nieistotne w przypadku Ragnarosa. Ta gra. Gdybym nie zmisplayował, byłoby dużo lepiej. Bo bym wystawił po prostu Taskmastera, zabiłbym tą babkę i po prostu 50% szans, żebym zabił Ragnarosa. Gdybym zabił Ragnarosa, to byśmy wygrali życie.
Back to work!
Okej, wystaw jeszcze jakiegoś miniona. Miniona powiadam. Aha. Czyli albo wóz, albo przewóz. Możesz zabić Ragnarosa. Zostanie ci 4 życia. Rozsądne. Gdybym miał miniona więcej, nie? Aj, czy może coś mnie wyratować? Tactil może mnie wyratować. Mam 8 życia. Muszę się wyleczyć. Czyli to mi gówno da. Bo on mnie walnie za 8, czyli... No... Chwytanie się brzytwy. Ale to był dobry Tactil, nie uważacie? To był bardzo dobry Tactil. Tak ogólnie. Obiektywnie na to patrząc. To był bardzo silny Tactil. I jest szansa to jeszcze przetrwać, ponieważ mamy bombera. Może jest szansa przegrać, ale...
I can take the hit.
Jeszcze jednego minionka. Aj. Mind games. Czy jestem w stanie to przeżyć? Nie wiem. Nawet jeżeli bomber idealnie stargetuje miniony, to nie mam jak go zabić, więc...
Armor made to fit.
Okej.
Put this apple on your head. Wanna blow something up?
Nie, będę mieć... Chociaż? Gdyby tutaj trafił, bym miał jedno życie. Gdyby tutaj trafił, moglibyśmy jeszcze to wygrać. To by było piękne, ale niestety. Well played.
Well played. Well,
Znowu walczyliśmy na równi z Control Warriorem. Zera przegraliśmy te walki. Ale nie powiedzieć, że to była interesująca walka. Oparta niesamowicie o RNG. Ale ten deck jest spoko. Jest bardzo spoko, chyba jest nawet lepszy niż poprzedni. Biorąc pod uwagę, jakie value wyciskamy z Resurrectu. To jest niesamowity tempo swing. Plus mamy, no, podoba mi się ten deck. Właśnie jeszcze parę kart. No, nie wykorzystaliśmy wszystkich kart, nie? Zera może być trochę. Dobra, jeszcze ją zostawimy. To było na tyle. Nowa wersja tego decku. Nowej legendy nie zobaczyliście w akcji, nie podeszła życie. Abym użył, gdyby podeszła, bo bym mogła naprawdę nas wyratować. No cóż, do kolejnego odcinka. Trzymajcie się, mam nadzieję, że wam się podobało. To było na tyle. Pa, pa. I zostawcie łapkę w górę, jeżeli wam się ten deck podobał, żeby inni mogli zobaczyć pozycjonowanie, te sprawy. Jej. Bum! Witam was w kolejnym odcinku. W tym was żegnam. Pa, pa.